Cześć!
Cześć! Tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Cześć! Dzisiaj 3 Marker Challenge na Halloween, czyli na dzień straszenia się i takich strachów, i takich bardzo no, dziwnych rzeczy, tak?
Tak. Mamy różne akcesoria tutaj straszne, takie pajączki, jakoś dynie, ale mamy też takie jesienne właśnie dekoracje, jarzębinki, liści. Agatka dzisiaj w szkole robiła właśnie taką pracę z liści i przyniosła pół siatki liści, więc sobie pomyśleliśmy, że no właśnie.
Wykorzystamy do filmu. Wy też, dziewczyny, pięknie się ubrałyście, właśnie tak jesiennie, kolory jesienno-halloweenowe. Mamunia najbardziej halloweenowo. Jak będziesz straszyć?
Nie będę straszyć.
Nie będzie straszyć. Dobra, mamy nadzieję, że nasze rysunki będą bardzo straszne, ale też i bardzo piękne później pokolorowane, prawda? Pokazujemy rysunki do kolorowania w 3 marker Challenge.
Tak.
3, 4.
Oj.
Tak wygląda rysunek. Każda z Was ma taki sam rysunek. Są tu elementy właśnie z Halloween.
No właśnie.
Będziemy...
Tak, rysunek jest fajny, bo jest taka właśnie różnorodność. Nie jest jakiś jeden rysunek z duchem, tylko są takie właśnie różne, jakieś
No tak, takie różne rysuneczki.
No dobra.
pajączki.
Dobra, za chwilę to wszystko będzie pokolorowane na różne kolory, na różne trzy kolory. Oczywiście, bo mamy 3 marker Challenge dzisiaj. Kto losuje jako pierwszy kolory?
Ja!
Proszę bardzo. Pierwsza się zgłosiła Monika, więc ona ma prawo wybrać swoje ulubione kolory. Zamyka oczy i losuje.
1.
Wow, chcesz zobaczyć, jakie to wielkie jeden?
Nie, nie chcę, ja na końcu.
Nie, chcę zobaczyć trzy po prostu. A my już widzimy, czy to są fajne kolory, na pewno nie halloweenowe.
2. 3.
Jakieś takie ciemne.
Strasznie ciemno.
Ciemne
No.
Ale to fajnie,
Ciemne.
strasznie.
bo takie halloweenowe.
No troszkę, no taki halloweenowy kolor to chyba najbardziej to jest taki pomarańczowy albo czarny, prawda?
No. No właśnie, właśnie.
Dobra, teraz kto losuje?
Ja!
Agatka.
Agatka.
Agatka jako druga. To ciekawe, czy taka sama technika, czy ona będzie sprawdzała sobie
O,
Ja będę sobie
za każdym razem.
niebieski.
sprawdziła.
Ma niebieski, ale troszeczkę jaśniejszy. Fajny. Wow, też jasny, taki różowy.
Różowy.
Fajne połączenie.
Przydałby się pomarańczowy chociaż.
No, pomarańczowy byłby dobry.
Zielony.
Zielony, no słuchajcie.
Ładne kolorki.
No, już tylko mama może wylosować jakiś taki halloweenowy, pomarańczowy kolor, jeżeli się uda.
Tak. Zamykam oczy i raz,
Jeden kolor jest.
dwa,
No, drugi kolor jest i...
I...
Uwaga.
trzy.
I trzeci kolor jest. Zobacz, mamunia, takie masz.
A nie.
Nikt, no ale nikt nie wylosował tego najważniejszego koloru, czyli
O, ładny zestaw. No właśnie, czyli pomarańczowego.
Ja chciałam pomarańczowy, czerwony i zielony.
pomarańczowego. Taki chciałaś.
Tak.
No ale wylosowało ci się taki, jaki wylosował. Więc zaczynamy naszą batalię. Let's get ready to rumble! Cokolwiek by to znaczyło. Kto ogląda boks, ten pewnie wie. Mamunia maluje, maluje i doszła do wniosku, że To?
Bardzo takie relaksacyjne, odprężające, takie satysfakcjonujące jest to malowanie. Aż tak nie chce się nic innego robić, tylko właśnie tak się człowiek tutaj skupia.
No.
No tak.
Ale słuchajcie, są przecież i takie kolorowanki dla dorosłych też, nie? Właśnie w tym?
Są, tylko że one są o wiele trudniejsze.
No.
Tak, takie są właśnie drobniutkie, takie malutkie szczegóły.
O wiele trudniej. No tak, i one mają właśnie za zadanie zrelaksować, tak jakby uspokoić człowieka, prawda?
No.
Po takim jak na przykład ktoś jak gdzieś tam pracuje w jakimś takim, no jakimś stresującym może środowisku, czy jakimś takim, no to żeby to uspokoić.
Mhm. Właśnie.
A my jesteśmy i tak z natury spokojni, prawda?
Bardzo spokojnie.
Ale uwaga, No przecież nie mogło się obyć też bez straszenia w Halloween, dziewczyny. No to jeszcze nie Halloween, to dopiero początki. A wy lubicie się straszyć nawzajem?
Dziewczyny czasem się gdzieś tam straszą. Jedna stanie za rogiem, jak druga przychodzi, to jedno,
Tak!
Tak lubicie?
o, no.
No właśnie, no.
<laughs>
Jak ja czasem przychodzę do Moniki do pokoju, to ona jakby, ona słyszy, jak do niej idę i ona jakby się chowa za taki murek, ja otwieram drzwi, ona bum!
No właśnie.
Tak kolą.
Tak.
Jej, no i co, boisz się? Czy jesteś już przygotowana na to, że ona tak może zrobić?
Nie, tak pierwszy raz to w sumie się bałam.
Boisz się. Mamunia, ty kogoś ostatnio przestraszyłaś?
Nie przestraszyłam, ale ty opowiadałeś, jak ostatnio byłeś na górze, poszedłeś chyba tam gasić światło i widzisz swój cień, ale okazało się, że to nie twój cień, bo się rusza inaczej niż ty, a to Monika idzie po ciemku, wychodzi ze swojego pokoju.
A, tak. A to Monika idzie. No właśnie, a tam są drzwi przecież przeszklone.
Nie.
Ja myślałem, że to mój cień. No właśnie, a to Monika mnie zaskoczyła.
<laughs>
To ona szła z drugiej strony i mnie
O nie.
Tata taki przestraszony na dół wrócił, że normalnie mi właśnie opowiedział, jak to mu się przytrafiło, że widział swój cień, ale nie ruszał on się jak jego cień.
wystraszyła. <laughs>
Ej, wiecie, że z tych trzech kolorów można zrobić inny, no na przykład można połączyć zielony z niebieskim albo niebieski
Ale
Aha, no to...
z różowym?
to tak nie wychodzi markerami.
No właśnie, w farbach to by wyszło może.
No tak nie za bardzo. W farbach to na pewno, na pewno.
Tak, ja jak nie mam szarej farby, to ja miałam kartkę, wzięłam białe i czarne i pomieszałam i mi się zrobił szary.
A, super, masz swój sposób na mieszanie kolorów.
Tak.
Ale ja was, dziewczyny, chciałem zapytać, czy u nas świętuje się Halloween, czy tak nie za bardzo?
U nas w sensie w Polsce czy w domu?
W Polsce czy w domu?
No w domu powiedzmy, czy mamy taki zwyczaj?
Nie szczególnie.
Nie, nie mamy.
Nie szczególnie.
Nie mamy, my praktycznie tylko do filmów, prawda?
No.
Robimy takie halloweenowe rzeczy, a tak to w ogóle tego nie ma jednak.
No.
No ten Halloween to taki jest zapożyczony i tak w sumie nie wiadomo co robić w to Halloween, tak szczerze mówiąc.
No, ale dużo, znaczy no dużo, no niektórzy ludzie normalnie chodzą sobie po domach i żeby te cukierki zbierać.
I w Polsce tak jest?
No jest.
Tak, ubierają się po prostu w jakieś straszne stroje,
Jest tak.
No to wiadomo.
mają jakiś koszyk i pukają do ludzi
Mhm.
Aha.
i pytają cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus.
Mhm. Dziewczyna, może opowiedzcie nam, co mamy na tych naszych rysunkach, na tych naszych kartonach. Jakie elementy halloweenowe?
Księżyc, Jakieś, jak to się, nie
Nietoperki?
Nie to też, tak.
toperz, usta, takie jakby, wiecie, a tutaj mają takie
Nietoperz?
A, zombiaki takie.
zombiaki.
No.
Taki wampir, wampir.
Taka czapka wiedźmy.
Ale ładnie już ją pokolorowałaś. No, co jest jeszcze?
Dziękuję. Kot, duch, jakaś dynia, jak pajęczyna w nim i jakby ta dynia takie ma nóżki.
Kot?
Jakaś świeca, czaszka, wąż.
Wąż.
To są chyba takie zęby.
A, oto?
No tak.
Chyba tak, no, takie sztuczne.
To jest jakaś ta miotła, świeczka, pajęczyna, cukierek.
Miotła, miotła.
To jest chyba no taka dynia, no.
Dynia chyba taka, no może i tak. I tu jakaś taka trucizna, trucizna, jest trucizna.
A to takie, no. Mhm.
No dobra, dobra, czyli mamy...
Gdzie jest trucizna?
No tutaj Monika już się pokolorowałaś, o to jest właśnie trucizna tutaj. No te dekoracje są tutaj na pierwszym planie. Agatka miała, tak jak już wspominaliśmy, takie prace na swoich lekcjach. Ciekawe, czy wy, drodzy widzowie, też na lekcjach robicie jakieś takie wyklejanki z takich jesiennych liści, jarzębin, czy może coś robicie z żołędzi, prawda? Bo teraz tego kupa jest wszędzie.
Tak, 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 dokładnie. Znaczy na pewno młodsi widzowie w szkole, no to są takie zajęcia po prostu.
No.
Każdy chyba to robił, nie?
A u ciebie, Monika, już nie ma, nie? Już takich rzeczy nie...
Nie, u mnie nie ma, ale w sumie to może jeszcze będzie. Wiecie, jakieś halloweenowe.
Gdzieś na plastyce, nie?
No to tak, raczej nie na matmie.
No, no, może.
<laughs> Na matmie to
<laughs>
Dlaczego? Liczenie kasztanów. <laughs>
<laughs> policzcie wszystkie kasztany na wielkim drzewie.
O, ja miałam ostatnio liczenie kasztanów chyba.
Tak? I ile wyszło na drzewie?
No. Nie wiem. A, takie paje.
Przy 1854 się pomyliliście i musieliście od nowa liczyć.
O jać.
Ojeju, o nie.
<laughs> Ciężko by było. No a jak tam wasze rysunki? Jak wasze obrazy
A no dobrze.
Spoko, mi bardzo dobrze idzie, patrzcie, jak ja mam już dużo.
Teraz rysuję dynię.
wyglądały?
Możecie nam napisać w komentarzach, czy bardziej lubicie kolorować flamastrami, czy kredkami.
Proszę bardzo, taka jest propozycja Agatki. Na tym
A wy jak lubicie bardziej?
Flamastrami, totalnie.
Ja kredkami lubię.
Flamastrami,
Bo po flamastrach zostają takie mazaiki takie.
No.
A kredki można tak ładnie rozetrzeć. Jeszcze jakieś takie te pastele kredki, nie?
No.
dziewczyny, kochamy lato, bo są wakacje, jest cieplutko i się fajnie gdzieś tam wyjeżdża.
Owszem.
Tak, ale ja przerwę ci, bo lato, pod koniec lata, ja już nie lubię lata.
A ja miałem...
Już jest mi tak gorąco, tak mnie denerwuje to słońce, że już marzę, żeby się wreszcie schłodziło.
ja też. Tak,
W tym roku tak było długo gorąco, nie? I ja już taka chodziłam podenerwowana, że to tak już taki jest...
No dobrze, więc twoje marzenie, mamunia, się spełniło, bo nadeszła jesień.
Tak. No jesień, ale znowu jest za gorąco. Dzisiaj nałożyłam szaliczek i kurteczkę, to myślałam, że się ugotuję.
<laughs> No mamuni to nigdy nie dogodzi. W zimie znowu jest śnieg, można pozjeżdżać na jakieś różne tereny.
tak, i zawsze mama w zimie mówi, że chce lato, a w lecie mówi, że chce zimę.
Tak jest,
Ludzie.
Zapewniam cię, że to nie tylko mama tak mówi. <laughs>
potwierdzam to, potwierdzam to. Na wiosnę też jest fajnie, no bo wszystko budzi się do życia. A jesień, jak oceniacie tą porę roku, dziewczyny?
Zależy jaka.
No właśnie.
Bo czasami jest brzydka taka ciapka, taka deszczowa, a czasami jest taka ładna, wiecie, takie kolorowe liście, tak się fajnie idzie, wiecie.
Deszczowa. I w miarę ciepła, prawda?
No.
No to właśnie, tak to jest. A wy dziewczyny jak?
Monisia?
No, właśnie ja chyba tak samo. Zależy, jaka jest ta jesień i czy właśnie jest tak ciepło, czy jest zimno. Ale ja wolę na przykład bardziej jak pada deszcz i w ogóle. Jest tak już tak zimno, zimno. Niż tak wiecie, tak jeszcze ciepło, takie końcówka lata.
No tak.
Aha, jak pada deszcz.
Czyli teraz tak jest, nie?
Czyli lubisz się zaszyć trochę w pokoju, wziąć sobie jakąś fajną książkę, ciepłą herbatkę, tak?
Tak.
Poczytać i wtedy jest ci dobrze, tak, mamunia?
Tak. Mhm.
No tak, takie wieczory są fajne jesienne.
Nie, ja lubię, jak jest zimno.
Monika ma rację, taki właśnie jest klimat fajny.
Ja to samo macie.
A dla mnie jesień to jest najgorsza pora roku ze względu na to, co na pewno teraz widzowie wszyscy słyszą.
Nie, ale...
Czyli częste choroby, mnie po prostu cały czas bierze jakieś przeziębienie i właśnie teraz na przykład mówię katarek i mówię przez nos.
Katarek.
Później w zimie to już tak się może tak często to nie zdarza, ale właśnie na jesieni, kiedy jest taka plucha.
No, ale ale dla mnie też jesień to jest najgorsza pora roku.
Najgorsza, najgorsza. Mamy na naszym kanale 3 straszne filmy. Właśnie je robiliśmy takie przed Halloween zawsze i one są naprawdę straszne. Niektórzy nasi widzowie nie oglądają tych filmów, bo się bardzo boją. Jeden z nich to był taki, kiedy w lesie spotkaliśmy tego takiego strasznego potwora.
A,
Pamiętasz, Monika?
Tak, tak.
Mój kij, mój kij, mój kij, śmiejemy się.
Średnio. A, to pamiętam już.
Jak tam walczyła Monika z tym potworem i krzyczała mój kij, mój kij, mój kij. No właśnie, to było śmieszne, ale potwór był niesamowicie straszny, niesamowicie straszny.
Owszem.
Drugi film z Halloween był jak w tym takim opuszczonym domu.
owszem. A to mnie wtedy nie było?
Tak, mhm. W opuszczonym domu.
Byłaś.
Nie, nie było.
Było cię.
Ale nie w tym, nie ten Agatka.
24, czy tam cała noc w opuszczonym domu. To ten?
Tak, byliśmy w nocy, w opuszczonym domu i wy, kochani, pisaliście, że ktoś tam był.
A, to pamiętam.
Myśmy...
Nie, nie mówcie to.
No jakoś to było straszne, nie? Pisali nam właśnie widzowie, że ktoś tam był, my tego nie wiedzieliśmy.
No właśnie. A my nikogo nie widzieliśmy.
No właśnie.
Sobie tam spaliśmy.
No tak. I ostatni taki straszny film, czyli sprzed roku, kiedy pojechaliśmy do takiego właśnie ogromnego, wielkiego.
Nie, o nie.
A to wtedy mnie nie było.
Ciebie nie było, ogromnego.
No, bo Agatka za bardzo się bała, bo po prostu to jest tak, wiecie.
No właśnie.
Agata była chora chyba.
Chyba chora była, tak.
Chora byłam, no.
Pojechaliśmy do takiego wielkiego, ogromnego, opuszczonego hotelu, czy tam takiego domu starców.
Takie... Który nosi nazwę Chata Drakuli. Tak naprawdę.
Chata Drakuli.
Jak sobie wpiszecie Chata Drakuli gdzieś na mapach, to wyskoczy wam to miejsce.
No właśnie. No właśnie.
Możecie tam pójść, tylko jakbyście się nie bali.
No i tam w sumie chodziliśmy, też nikogo nie spotkaliśmy, ale później w komentarzach czytaliśmy, że ktoś tam jednak był, słuchajcie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Musimy chyba się zdecydować, żeby obejrzeć te filmy, prawda?
No.
Tak, wreszcie.
A ja oglądałam.
Naprawdę?
Tak. I był tam ktoś.
I co?
O nie.
Dziewczyny, widzę, że prace wasze już są skończone.
Tak, skończona.
Tak.
Jeden rysunek był, ale różnie wyszedł.
No, ej, ale tak szczerze, jak tak patrzę, to mam bardzo podobne kolory.
Pokażcie.
Bardzo podobne.
Tak? No to pokażcie, pokażcie mi tak przodem.
Każdy ma niebieski i każdy ma taki odcień różowego.
No.
Dobrze, pokażcie mi przodem teraz te rysunki. I słuchajcie, wy widzowie możecie teraz sobie to oglądać. Możecie oglądać rysunki.
Jak mama, jak wam się najbardziej podoba mamy, to piszcie ma. Jak Moniki, to mo.
Ja.
A jak Agatki, to ag.
A.
Wow, Agatka wszystko wymyśliła, wymyśliła sposób. No wy się możecie jeszcze przyjrzeć. Twój Agatka jest taki, no dużo jest tutaj tego różowego, jasnego, on tak fajnie rozjaśnia. Ten duszek taki jest fajny, różowy u ciebie.
No.
No ale inne rzeczy też. Ta dynia taka jest ciemna, bardzo ciemną narysowałaś. Mamunia ma najjaśniejsze kolory ze wszystkich.
Tak, przez to, że mam ten żółty właśnie, tak trochę rozświetla ten rysuneczek.
Tylko oszukała trochę. Zobaczcie, ducha zostawiła białego, a białego przecież...
No. No a jaki, przepraszam, jest duch? Przepraszam.
No tak, ale nie masz białego koloru. Troszkę to jest oszukaństwo.
I czaszkę też.
Ale ja nie pomalowałam białym kolorem.
Dobrze, widzowie,
Nie mam, nie pomalowałam.
Czaszkę też.
kochani widzowie, jak będziecie brać pod uwagę rysunek mamy, to musicie też właśnie wiedzieć, że tutaj mama zastosowała troszkę małe oszustwo.
Halo!
No dobra, a Monika ma ciemne kolory.
Tak.
Takie bardzo ciemne, no ten zielony jest taki najfajniejszy, mi się wydaje.
No, taki
A.
A ta reszta jest ciemna, ale na Halloween, no to właśnie takie ciemne kolory jak najbardziej się nadają.
neonowy. No tak.
No tak.
Dobra, słuchajcie kochani, oceniajcie nasze rysunki. Raz, dwa, trzy. No i oczywiście dawajcie dużo łapek w
Łapę.
Łapeczek w górę!
górę. Tak jest, oglądajcie inne filmiki na kanale Miki Agatki.
Fiki Miki, Agatki i
Agatki i Moniki.
Moniki!
Moniki.
Klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie na ekranie. Wbijajcie też na naszego Instagrama oraz Facebooka.
Facebooka. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa!
Pa!
Oceniajcie rysunki!
Cicho.
Jak mama to ma, jak Monika to mo, a jak Agatka to ag.
Ała! Nie.